Hejka! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś albo nie zrobiłeś i nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to uczyń to właśnie teraz. Pomoże to na pewno w rozwoju mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. Dziękuję, bo jak wiecie, na razie jestem tutaj świeżaczek. No, muszę Wam powiedzieć, że początki nie są łatwe, no, ale każdy jakoś zaczyna, prawda? No. Dzisiaj będziemy sobie robić popcorn. Jako że ja właściwie to przez całe życie jadłam taki popcorn, wiecie, z mikrofalówki. No wiecie, kupujecie takie w torebkach, wsadzacie do mikrofalówki, załączacie guzik, pak, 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 popcorn zrobiony. Nic, tylko się zajadać, pycha i w ogóle. No, aż pewnego razu wyczytałam, jakie to jest w ogóle niezdrowe, rakotwórcze i w ogóle. No, chociaż co w dzisiejszych czasach jest zdrowe, no ale tak się przestraszyłam, że przestałam kupować taki popcorn. Aż pewnego razu mój mąż pojechał do sklepu i stwierdził: zobacz, jaka super popcornica, kupimy. Zakupiliśmy, zrobiliśmy popcorn, wiecie, ja cała happy. No i się okazało, że tragisz. No po prostu tragisz. Jak można jeść taki popcorn bez masła, bez soli, normalnie sól z tego spaduje, jakbyście wióry jedli. Jak nie wiem, styropian potarty. Katastrofa. No ale jako że Polak potrafi, proszę bardzo, super przepis na pyszny popcorn z tej maszyny. Ta maszyna ma jeszcze jeden minus. Jak mieszkacie w bloku, to uwierzcie mi, że nawet, nie wiem, sąsiadka Ela spod czwórki, która jest przygłuchawa, na pewno usłyszy, że robicie popcorn. To jest tak głośne, że normalnie cały blok będzie wiedział. <laughs> No cóż, no. Ale nie ma zastrzeżeń, robi popcorn w minutę. Tak jak już właśnie mówiłam, trzeba rozpuścić masełko. U mnie się rozpuszcza tu 50 gramów masła. No tak na oko, no wiecie, no przecież nie będziemy, ej. No, 50 gramów masełka. Do tego jest potrzebne pół łyżeczki soli. Tak, pół łyżeczki soli, masełko i czekamy, aż nam masełko się rozpuści. No wiadomo, najlepiej klarowane. No i popcorn będzie Aha, no właśnie, najważniejszy składnik jeszcze nam jest potrzebny. Kukurydza. <laughs> Gdzie my mamy tę kukurydzę? Oj, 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 oj. Masełko już nam się tutaj topi w garnuszku. No już jest ekstra, więc tak, masełko, 50 gramów masła rozpuścić w garnku, dosypać pół łyżeczki soli, postawić pod naszą super maszyną. Chciałam powiedzieć niecenzuralne słowo, ale na szczęście się powstrzymałam. Tak. Stawiamy garnuszek z rozpuszczonym masłem i solą. Wsypujemy ziarenka popcornu. Naszą kukurydzę już tutaj mam tu przesypaną, nawet jakiś śmieć tu się znalazł z tej kukurydzy. To jest z tej kolby.
No, teraz co? Załączamy maszynę. Uwaga, będzie głośno, chociaż ja może ten głos wytnę. Wrzucamy nasze ziarenka i czekamy. <laughs> Uff. No i co? Nasz popcorn prawie gotowy. Jeszcze pokrywka. I teraz trzeba zrobić tak. Super! Do miseczki. I zobaczcie, jaki pyszny maślany popcorn nam wyszedł. Pycha. Ale nie martwcie się, bo jak nie macie popcornicy, to można też zrobić właśnie w mikrofalówce, ale nie, że kupujecie właśnie z tej, chociaż niezdrowo, no ale co tu jest zdrowe. Więc potrzebna nam jest miska, talerz, ziarenka popcornu, <laughs> ziarenka popcornu, ziarenka kukurydzy na popcorn. Ojeny. Wsypujemy, dajemy talerz i do mikrofalówki. 3 minutki i czekamy. O, zaczyna się. Widzicie? Można sobie poradzić tak. A czy zdrowe, czy niezdrowe, no to już musicie sami sobie zdecydować. Już przestało chyba strzelać, albo jeszcze troszeczkę. I patrzcie. Uuu. Wow, ale gorące. Minus jest taki, że się to nagrzało. Taram! Popcorn gotowy. I zobaczcie, tu też się zrobił popcorn i ten sam sposób. Do garnka z masełkiem, z solą i pycha. Nie trzeba kupować łapacza kurzu, nie? No chociaż radzi sobie lepiej, szybciej, tylko że głośno, wiadomo. Do mnie osobiście przemawia właśnie sposób łapacz kurzu.
Jest szybciej, no jak już to mam, to przecież w tym będziemy robić, prawda? No, a jak ktoś nie ma, no to tak też da radę. No nic, idę zajadać się popcornem na filmie z dzieciakami, już się nie mogą doczekać. Jeśli film się podobał i był pomocny, no to łapka w górę. Dziękuję. Pa!